Ho, ho, ho! Ledwo co przyjechałem, a już pierwszy muł dostał prezent ode mnie. Tą oto piękną derkę. Podoba ci się? Moi drodzy, kochani przyjaciele, ludzie o głębokich sercach, pomóżcie moim elfom, aby włożyły tutaj derki dla każdego z tych koni, aby przeżyły bezpiecznie zimę. Możecie wejść do sklepu Tundra.pl, a tam w zakładce Centaurus znajdziecie całą gamę derek, pasz, kantarów i innych pomocnych rzeczy.
Ho, ho, ho!
Spełnijcie ich życzenia tej zimy. Korzystajcie z promocji rzeczy potrzebne podopiecznym Centaurusa, które organizuje sklep Tundra. Pomóż nam i daj im też przeżyć te święta w cieple. Ho, ho, ho!